Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale Niepoprawny Dyplomata. Rzucono mi wyzwanie w akcji pod hashtagiem spoć się, które przyjąłem. Znalazłem, myślę, chyba dość oryginalne podejście do tego challenge'u. Mianowicie ostatnio na kanale rozmawialiśmy dość sporo o Navy Seals. Navy Seals, którzy zajmowali się wieloma akcjami na świecie. Amerykańscy komandosi, najlepsi z najlepszych. Navy Seals. Siedmiodniowy challenge, jak widzicie po tytule. Nie będę ćwiczył jak Navy Seal, bo może inaczej. Jocko Willink. O nim rozmawialiśmy ostatnio na naszym kanale. Rozdaliśmy nawet Wam książki na jednym z ostatnich live'ów. A Jocko Willink jest właśnie byłym Navy Sealem, już emerytowanym. Ale jego dzień, mimo tego, że już jest na wakacjach tak naprawdę, już jest na emeryturze, zaczyna się razem z pierwszym budzikiem. Pierwszym, wcale nie drugim, wcale nie trzecim, bo pierwszy to już jest twój największy test. Zazwyczaj około godziny czwartej trzydzieści. Jak spojrzycie na Instagram Jocko Willinka, zobaczycie niemalże codziennie zdjęcie jego zegarka z naprawdę chorymi godzinami, jak trzecia trzydzieści, czwarta trzydzieści, czwarta. W każdym razie wszystko, co jest przed godziną piątą. I zamierzam przez ten tydzień nie tylko wstawać o czwartej trzydzieści, ale także ćwiczyć. Nie ćwiczyć jak Navy Seal, broń Boże, ale wrócić do swojej rutyny przedpandemicznej. Przed pandemią ważyłem jakieś siedemdziesiąt siedem kilo. W tej chwili licznik jest koło dziewięćdziesięciu pięciu. Także możecie sobie wyobrazić. Na pewno wiele z Was <laughs> czuje się tak samo jak ja, a zazdroszczę tym, którzy mimo tego trzymali się swojej rutyny i swojej dyscypliny. Ja nigdy nie uważałem się za osobę, która da radę wstawać o godzinie przed piątą, więc tym bardziej będzie to dla mnie dość spore wyzwanie. A do tego ćwiczyć. Zasady są proste. siedem dni, siedem dni wstawania przed piątą rano i ćwiczenie przynajmniej raz dziennie. Postaram się robić to jak Jocko Willink, czyli z samego rana, aczkolwiek wiem, że może być to trudne z wielu przyczyn, tym bardziej z tego powodu, że trochę zaskoczył mnie ten challenge, ponieważ fundacja, która mnie do tego challenge'u wyzwała, dała mi dosłownie siedem dni na zrealizowanie tego materiału i tego challenge'a. Także mam siedem dni i także siedem <laughs> dni i ostatniego dnia trzeba to jeszcze zmontować. Tak jak Jocko Willink mówi, Najtrudniejsze zadania zacznij na sam początek, rzuć je na sam początek, zacznij od początku, na sam początek dnia rzuć sobie najtrudniejsze zadania, tak aby dzień potem był coraz lżejszy. Jest to dość hardkorowe wyzwanie, ale zobaczymy, jak sobie poradzimy. Tym bardziej się z niego cieszę, gdyż no, będę mógł wrócić trochę do vlogowania. Dawno tego nie robiłem, od kiedy rozpoczęła się pandemia, właściwie były tylko i są nadal tylko podcasty, live'y i tak dalej. Zobaczmy, jak to będzie. Nie mam tego pojęcia, o który muszę się położyć, żeby wstać przed tą piątą, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać i będę Was na bieżąco raportował. <laughs> A na koniec sobie podsumujemy.
Jak ja nienawidzę takiej pogody. Się żyć nie chce. Spać. A ja mam za to bardzo amerykańską pastę do zębów. Arm and Hammer. Teoretycy spiskowi. To jest pasta, z tego co pamiętam, sodowa, bo jest teoria spiskowa, że fluor niszczy mózg i mycie zębów <laughs> pastą z fluorem jest niezdrowe dla mózgu. Dwie sprawy przy okazji mycia zębów. Po pierwsze, obejrzyjcie mój odcinek o amerykańskim uśmiechu, amerykańskiej bieli, o wybielaniu po amerykańsku. A druga sprawa to odwiedźcie TikToka. Na TikToku między innymi mówię o tym, jak <laughs> uczesuję grzywkę, ale generalnie opowiadam też o tym, jak stylizacja męska właśnie w stylu wąskiego wąsa, jak golą wąsy. Jeżeli Was interesują takie sprawy, to dla facetów bardziej, to wpadnijcie na TikToka. Dużo dyplomatycznej mody męskiej. Dzień dobry, moi drodzy, witam Was po treningu już. Mam kilka wniosków, mam kilka uwag. Wiadomo, oczywiście, ale najważniejsze z nich to jest prosta zasada. Spoć się! A raczej, jak mówił Jocko Willink, wake up and go get some. No i w tym kontekście oczywiście Jocko Willink miał totalnie rację. A może ze słońcem będzie lepiej.
I zaczynanie poranku od zastrzyku adrenaliny jest całkiem ciekawe. Aczkolwiek nie jest to sam wschód, wschód słońca, ponieważ wstałem przed piątą, a teraz jest już koło siódmej. Trochę ciemno było, jakbym wychodził i tak jak dojechałem, to jeszcze ciemno było. Trochę jakiś pompek, przysiady. Nie mam żadnych obciążników jak Navy Seals. To jest ta różnica. Zauważyłem też jedną rzecz, że pierwszy tydzień, no bo nie robię challenge'a miesięcznego, tylko w sumie tydzień, więc ten pierwszy tydzień, cały tydzień mam problemy z tym, żeby oczywiście pierwsza rzecz to sobie myślę, o, pójdę, wrócę, pójdę spać. Nie, nie można spać, trzeba robić. Zdarzyło się parę razy w czasie dnia. Jest to zabójcze, bo od razu potem nie mam kompletnie siły. Także śniadanko i kawusia. Go get some. Spoć się. No nie wiem jak wy, ale ja mimo wszystko wolę chyba zachody słońca niż wschody, aczkolwiek zdarzyło mi się parę razy wstać się na wschód słońca. Jeden z pamiętnych wschodów słońca, okej, może było ich kilka, ale był to wschód słońca w Nowym Jorku, gdy wstałem specjalnie, żeby pojechać na Brooklyn i zrobić kilka zdjęć, które możecie zobaczyć we vlogach z Nowego Jorku. Brooklyn Bridge oraz Manhattan. Chociaż przypominam sobie, że wstałem też na wschód słońca specjalnie, gdy byłem w Nowym Orleanie, w Luizjanie, żeby zrobić ujęcia z drona właśnie nad rzeką Mississippi. Niemalże identyczne do tych, które widzicie teraz z województwa warmińsko-mazurskiego. Mały powrót do studio, aby omówić jeszcze jedną kwestię. Jak plan Navy Seala łączy się z planem, który przedstawia jeden z najważniejszych mężów stanu Stanów Zjednoczonych, czyli osoba, o której mówiliśmy u mnie na TikToku, ale także na oddzielnych odcinkach, czyli Benjamin Franklin, który powiedział słynny cytat, słynny tekst: czas to pieniądz. Czy rzeczywiście czas to pieniądz? Jak wygląda dzień? Ponieważ wymogiem ładu, <laughs> wymogiem ładu, czyli dokładnie to, co mówi Jocko Willink, tylko on ten ład nazywa dyscypliną. Dyscyplina ma cię uwolnić. Tutaj ładem w życiu ma być właśnie dwudziestoczterogodzinny plan dnia, ponieważ wymogiem ładu było, aby każda moja sprawa miała swój wyznaczony czas. Jedna strona w mojej książce zawierała następujący rozkład obejmujący dwadzieścia cztery godziny normalnego życia. Ranek. I pytanie, co dobrego dzisiaj uczynię? Piąta, szósta, siódma rano. Wstanie, umycie się i omówienie wszechmocna dobroci, religijna osoba, rozważenie spraw dnia i powzięcie odpowiednich postanowień na cały dzień.
Przestudiowanie tabelki oraz śniadanie. Także dzień zaczynasz od zaplanowania go. Praca od godziny ósmej przez dziewiątą, dziesiątą i jedenastą. Potem dobijamy do południa, godzina dwunasta. A także pierwsza. Lektura lub, przyje-, lub, lub przejrzenie rachunków i obiad. Ciekawe, znowu wracamy do pracy na godzinę drugą, trzecią, czwartą oraz piątą. No i zaczyna się wieczór. Wieczór pod pytaniem, co dobrego dzisiaj spełniłem. Od godziny szóstej do dziewiątej ułożenie rzeczy na właściwych miejscach, kolacja, muzyka lub rozrywka albo rozmowa. Przebadanie dnia. Noc, godzina dziesiąta, jedenasta, dwunasta, pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Siedem godzin snu, aby wstać między godziną czwartą a piątą. Niemalże jak Navy Seal. Co prawda Jeff Bezos, założyciel Amazona, jeden z najbogatszych osób na świecie, mówi, że on ma ośmiogodzinny sen. osiem godzin śpi i to jest jego osiem godzin. Mówi się, że ludzie sukcesu śpią po pięć godzin, po cztery godziny, po sześć. A tu mówimy o siedmiu, ośmiu, czyli taka chyba dość normalna. Ale o której idziemy spać, przepraszam? Dość wcześnie przecież, bo już przecież koło godziny dwudziestej drugiej. A o godzinie dwudziestej drugiej jeszcze tyle się przecież dzieje, jeszcze tyle można e, zrobić. No nic, sami zobaczycie, jak będzie dalej. Dochodzę do wniosku, że trenowanie rano totalnie nie jest dla mnie, jest bez sensu. Spróbowałem kilka razy. Ma to oczywiście swoje plusy i ma swoje minusy, wiadomo. Jeżeli chodzi o wieczór, to tak jak teraz, zachód słońca, nie wschód. Wolicie w ogóle zachody czy wschody? Dajcie znać. E, no jest ten problem, że jest strasznie dużo ludzi wszędzie i cały czas e, dookoła, w szczególności jeżeli chodzi o drążki. To samo tyczy się siłowni. Na szczęście w Warszawie, z tego co wiem, e, sam się zapisałem, są siłownie całodobowe. Także dla tych z was, którzy wolicie wieczorem, a nie rano, jest to też, jest to też jakaś opcja. Ja biegnę dalej. Naprawdę dawno tego nie robiłem. Jak widzicie, śmietnik był e, za statyw dzisiaj robił. No, także, no nie wiem jak wy, ja chyba wolę e, trening zrobić wieczorem, a z samego rana raczej jednak popracować i działać. No i do spania. A propos podróżowania, to właśnie bieganie jest chyba najlepszą opcją na zwiedzanie. No jak widzicie, nie tylko całego świata, ale także własnej okolicy.
Także o ile biegać nienawidzę, to można naprawdę fajne miejsca odkryć. Drążki. Jeden z według mnie z y, trudniejszych treningów, aczkolwiek totalnie darmowy. E, mimo wszystko dochodzę do wniosku, że ja wolę po prostu klasycznie pójść na siłownię i przerzucić trochę żelastwa. Z całym szacunkiem dla wszystkich e, ćwiczących e, na własnym e, ciężarze. Chociaż wiem, że Navy Seal <laughs> no, to jest właśnie przede wszystkim podciąganie się. W kwestii wstawania rano. Przyznam, że nie udało mi się <laughs> przez cały tydzień wstawać o wyznaczonej godzinie. Obserwowanie polityki amerykańskiej no, wiąże się z tym, że czasem noce są po prostu nieprzespane, w szczególności gdy coś się szczególnego dzieje. Gdy na przykład Joe Biden ma przemówienie, prezydent ma przemówienie o godzinie dwudziestej trzeciej polskiego czasu, czy nawet później. Co oczywiście jest totalnie niezdrowe. <laughs> To jest, to jest w ogóle niezdrowe. Ale tak jak mówię, podchodząc do tego challenge'u, wiedziałem, że nie będę trenował jak Navy Seal. Nie musicie tego robić jak Navy Seal, nie musicie tego robić o czwartej trzydzieści. Wystarczy, że robicie to wtedy, kiedy macie na to czas, a czas na pewno na to znajdziecie. Może być to przed, może być to po waszym dniu, w zależności co uważacie za słuszne. W każdym razie naukowo potwierdzone. Spocić się jest jak najbardziej zdrowe i do tego Was zachęcam. I chyba najważniejsza kwestia, czyli to, kogo chciałbym nominować do podobnego challenge'u, który przedstawiłem Wam w tym vlogu. A nominuję całą naszą redakcję, redaktorkę Martynę Gierac, redaktora Miłosza Sowę, a także redaktora Tomasza Winiarskiego. Mam nadzieję, że wstawanie o czwartej trzydzieści rano przez kolejny tydzień sprawi, że będziecie bardziej produktywni, a odcinki, a także prasówki będą coraz lepsze i będą się pojawiały na naszych mediach społecznościowych. Twittery oraz Instagramy całej naszej redakcji znajdziecie w opisie tego filmu. Drodzy redaktorzy, życzę powodzenia. Was także zachęcam do udziału w akcji Spoć się. Wszelkie informacje znajdziecie w opisie tego filmu na ich stronie internetowej, na stronie internetowej akcji, gdzie możecie także wysyłać swoje filmiki z tego, jak dajecie sobie radę albo <laughs> nie dajecie sobie rady z tym challenge'em i wy przez siedem dni możecie stać się prawdziwym Navy Seal. Jest to materiał sponsorowany razem z em, właśnie akcją Spoć się. Linki znajdziecie w opisie tego filmu. No ja się spociłem, ale teraz, moi drodzy, <laughs> wracam, żeby się wyspać, bo czwarta trzydzieści to nie jest moja godzina. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.